Siemanko ziomeczki, witajcie w nowej serii. No i jak widzicie z tytułu i z tego, co macie aktualnie na ekranie, no będzie tutaj raczej taki fun project, czyli budujemy Sleeper Sparka. Dla tych, co nie wiedzą, co to jest Spark, no to to jest taki mały dronik od D J I, który służy do nagrywania. No a ja będę robił z niego racera. <laughs> Tutaj mam właśnie obudowę od niego. O, tak. Została do mnie wysłana y, ze sklepu To ja lecę i właśnie dzięki uprzejmości tego sklepu mam tutaj taką fajną obudowę. On jest właśnie pusty w środku, dzięki czemu będę mógł to wszystko do niego powkładać. Tutaj wszystko fajnie wejdzie. Przynajmniej mam taką nadzieję. A co do niego wejdzie? No to tak, silniki Hyperlight dwa trzy zero siedem. Siup. Te fajne silniczki, latałem na nich, mam ich teraz dość sporo, bo przechodzę na sześć S, a miałem tych na cztery S dużo. Yy, kontroler będzie Kiss V jeden, to jest mój stary kontroler. On już swoje trochę przeżył. Mam nadzieję, że i teraz da radę. I regulator to będzie Icon trzydzieści dwa, cztery w jednym, taki regiel. Co do kamery, no to pewnie będzie jakiś tam Runcam y, Swift Micro, y, odbiornik to Crossfire wiadomo i nadajnik jakiś Unify. To jakoś się w przyszłości ogarnie. Y, I tak, to jest jakby co takie wprowadzenie do tej serii. Dzisiaj nic nie będziemy jeszcze budować, ale no seria na pewno y, będzie, przynajmniej mam taką nadzieję, że będzie ciekawa, bo no już tutaj napotkałem pierwszy problem. Silniki mają cztery otwory na śruby, no a rama ma trzy otwory, więc będzie też trochę projektowania, trochę drukowania. Jakiś w miarę pomysł już na to mam, ale no zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Więc subskrybujcie i dzwoneczkujcie, żeby być na bieżąco. Yy, no wiadomo, lajki, komentarze na propsie. I no poza jeszcze Instagramem moim, który też jest w opisie i też zapraszam, to wpadnijcie na mojego Patronite'a. Patronite nie jest obowiązkowy, bez niego też filmy będą, no ale z waszą pomocą, no głównie finansową, będę mógł właśnie robić więcej takich śmiesznych projektów, tym bardziej, że już mam pomysł na kolejną serię i to już nie tylko związaną z kopterami, bo planuję ciekawy samolot.
No i na pewno wasza pomoc będzie tu na propsie. No i też ciepło się robi, więc z dworu by się coś przydało. A jak słyszeliście z odcinka z oblotem koptera, no tak średnio ten dźwięk na dworze działa, więc no jakiś mikrofonik też by się przydał. <laughs> Więc wierzę w was. To nie jest obowiązkowe, tutaj jeszcze muszę podkreślić, to nie jest obowiązkowe, ale wierzę, że jak wam się podoba, no to coś się uda razem zrobić. Tutaj jeszcze od tego sklepu To ja lecę, który mi wysłał tę obudowę, mam taki kod rabatowy. On jest do końca marca, więc trzeba się spieszyć, ale dobry kodzik nie jest zły, sobie można wpisać i macie pięć procent mniej, więc no niby pięć procent, no ale zawsze fajnie jest mieć trochę taniej. No i to by było na tyle dzisiaj, no krótki odcinek, takie wprowadzenie. Następne będą na pewno ciekawsze. Mam tylko nadzieję, że czas na to znajdę, bo z tym jest na razie najgorzej, ale no cóż, no. Lecimy z budową Sleeper Sparka. Oczywiście zapraszam do subskryberowania, komentowania i lajkowania. Na mojego Instagrama FranczeskoFPV. Tam często na story wrzucam różne ciekawe rzeczy. No i na Patronite'a, który będzie o tutaj. Tutaj? Tak, on będzie tu. E, P C O.